Dzień dobry, Polska po wyborach, czy martwione, czy wkurzone, zobaczymy, co będzie, nie? Ale chciałem pozytywnie zaczynać tydzień i mam historię. Chodziłem sobie blisko do mój budynek i widzę taką pani. Ona zbiera coś od ziemi. Patrzę się trochę dłużej i jeszcze raz, jeszcze raz. I zauważyłem, że ona po prostu um, sprząta śmieci. Ja myślałem, tak, to jest piękny, taki piękny przykład. Ale nie, nie mogłem to trzymać komplement, bo co mi to daje? No to goniłem pani, powiedziałem jej hamulec, żeby nie przestraszyć i powiedziałem do pani, przepraszam pani, ja cię zauważyłem, ja cię doceniam, twoje wysiłki, co to da robisz dla Polski? I wszyscy robimy coś dla Polski. I to jest najważniejsze, że robimy wszystko z całym wysiłkiem. A pani do mnie taka miła powiedziała, o dziękuję ci, ale to po prostu nie mogę wytrzymać te śmieci. I tak dalej robię. I ja ją doceniam i po prostu taki mentalność jest piękny i w takiej mentalności Polskę będzie lepiej. No to życzę wam udany tydzień, pełny dobry wysiłek dla naszej Polski. Kochamy Polski. Love life.